Nigdy nie opuściłem Ciebie. Nikt Cię nie kocha tak jak ja. Nikt Cię nie kocha tak jak ja.
Bartek. Bartuś przyjechał do świętego Charbela, tak? Ma jedenaście lat. ósmego grudnia rozpoczęła się jego droga krzyża trochę, nie? Choroba. I przyjechał tu do Florencji. Nie może chodzić, biedny, ale cieszę się, że jest. I że dzisiaj zaczynamy modlitwę nowennę do ojca Charbela. Niesiemy Bartusia, żeby właśnie wstawił się do Jezusa o jego uzdrowienie. I tym sposobem proszę was, tu z tej Florencji, w tym miejscu, tak blisko Radomia, byście nas wsparli w modlitwie. I ja właśnie zaczęła się ta jego droga ósmego grudnia, niepokalane poczęcie. W godzinę łaski mama nie mogła powiedzieć słowa, bo mówi, że było jej ciężko. Która to chemia jest? Druga czy trzecia?
Trzecia.
Trzecia chemia. Już trzecia chemia. Modlimy się za ciebie. Dzisiaj pierwszy dzień nowenny, tak? I przez wszystkie dni o uzdrowienie i zanosimy do świętego Charbela, by przedstawił Jezusowi. Pod tym krzyżem, nie?
Popatrz na krzyż, oto dowód mej miłości. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Nigdy nie opuściłem ciebie.